Witam Cię serdecznie, z tej strony Bartek Popiel, trener szybkiego czytania i efektywnej nauki. I przygotowałem dla Ciebie serię nagrań wideo, z których dowiesz się mnóstwo bardzo wartościowych rzeczy. W pierwszym nagraniu dowiesz się, jak nauczyć swoje dziecko czytać, jak wprowadzić je w świat książek, co zrobić, żeby Twoje dziecko było zafascynowane książkami. Z drugiego nagrania dowiesz się, w jaki sposób nauczyć swoje dziecko liczyć, jak wprowadzić je w świat matematyki, jak sprawić, żeby dziecko chciało liczyć, żeby ono lubiało te cyferki, żeby oczywiście korzyść jest taka, że ono później nie będzie miało problemów z matematyką w szkole. I z trzeciego nagrania dowiesz się, w jaki sposób nauczyć swoje dziecko skupienia i koncentracji. Jeżeli Twoje dziecko dzisiaj zaczyna jedną rzecz, nie potrafi jej dokończyć, natychmiast zabiera się za coś innego, tego również nie potrafi dokończyć, jest troszeczkę takie niespokojne, takie roztrzepane, to myślę, że ta wiedza będzie dla Ciebie bardzo przydatna. Dzięki temu dowiesz się, co robić przez proste gry, przez proste mechanizmy, sprawisz, że Twoje dziecko będzie bardziej skupione, będzie potrafiło zacząć zadanie i doprowadzić je do końca, co oczywiście będzie miało wspaniałe efekty. Później w szkole, gdy będzie musiało się zmierzyć z różnego rodzaju zadaniami, które będą wymagały dłuższego okresu koncentracji. Dlatego jeżeli chcesz dostać zestaw tych nagrań, pisz swój adres e-mail, kliknij, zapisuję się i widzimy się po drugiej stronie.